Proszę, nie myśl, że jesteś tym, co oni ci zrobili. Nie jesteś. Nie jesteś mniej wartościowa, ponieważ cię opuścili. Z tobą nie jest coś nie tak, bo cię wykorzystano. Nie jesteś słowami, które do ciebie mówili. Nie jesteś słowami wypowiedzianymi o tobie. Nie jesteś siniakami na ciele lub sercu od ich rąk. Nie jesteś traumą. Nie jesteś złymi wspomnieniami. Nie jesteś grzechem, jeśli to coś dla ciebie znaczy. Nie jesteś mniej niż ktokolwiek inny. Wszyscy jesteśmy równi. Chcę, żebyś wiedziała, że nie musisz ukrywać swojego serca przed kimś, kto potencjalnie może być dla ciebie, tylko dlatego, że zostałaś zraniona. Przejście dalej po trudnych doświadczeniach i otwieranie się może być przerażające. Mam nadzieję, że dasz sobie tyle przestrzeni i delikatności, ile potrzebujesz. Im częściej to robisz, tym bardziej zobaczysz, że to, czego potrzebujesz, przychodzi do ciebie. Rzeczy nie układają się w tym życiu, kiedy nie są zgodne z celem naszej duszy. Każda dusza jest duchem i każdy duch zmierza w kierunku czegoś większego niż to, co zrozumiałe. Nie musisz rozumieć, dlaczego coś się stało, ani co powinnaś teraz zrobić. Wszystko, co musisz zrobić, to być całym sercem kochającą, a zobaczysz, że wszystko, czego potrzebujesz, pojawi się dla ciebie. Może nigdy nie chodziło o to, żeby na ciebie zasługiwali, albo że ty na nich zasługujesz. Może traktowali cię strasznie, nie dlatego, że tak chcieli. Może odczuwają głęboki ból, który powoduje, że zachowują się w określony sposób. To nie jest żadna wymówka, ale współczucie jest przebaczeniem, a przebaczenie uzdrawia. Może opuścili cię, ponieważ nigdy nie mieli być z tobą. Może nie umawiałaś się z tą jedną osobą, ponieważ nigdy nie miałaś tego zamiaru. Może nie wiesz, co powinnaś obecnie robić, ponieważ masz pozwolić, by ciekawość doprowadziła cię do lepszego poznania swojej prawdziwej jaźni. Może nie chodzi o to, by wiedzieć, co robić, a o proces dochodzenia do tego, co jest dla ciebie najlepsze. Może twoje zmagania nie są dla twoich bliskich do zrozumienia, ponieważ nie walczyli tak jak ty. Nie wszystko w tym życiu jest związane z czymś, co zrobiłaś źle. Nie wszystko w tym życiu jest związane z czymś złym z tobą. Nasze umysły naturalnie trzymają się negatywności bardziej niż rzeczywistości.
Wszystko jest tym, czym jest. Nie wszystko jest sumą twojego myślenia. Jest zazwyczaj okazją, abyś mogła zobaczyć to w innym świetle i poszerzyć swoją perspektywę. Tekst Jacqueline Whitney. I mam do ciebie pytanie. Jakby wyglądało twoje życie, gdybyś przestała żyć przeszłością? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.